Witam Strzelczyki, dziubaski, czytanie ogólne dla Was od dwunastego do osiemnastego stycznia. Strzelec oczywiście znak Słońcu, Księżycu oraz Ascendent. Kochane Strzelczyki, zwróćcie uwagę na swoje zdrowie. Oprócz tego może wystąpić drobny problem. Ktoś Was będzie kłamał w żywe oczy. Ktoś Was będzie po prostu kłamał w żywe oczy. Ta osoba, która będzie kłamać w żywe oczy, to będzie próbowała ukryć problem. Może próbować ukryć zdradę, kłamstwo, oszustwo. Może próbować ukryć y, uzależnienie ta osoba przed wami, nie? Więc jeżeli wy macie dobre związki, dobre relacje, to może być tak, że ta osoba może ukrywać na przykład problemy, które wystąpią w pracy przed wami, nie? Bądź uzależnienie. Natomiast jeżeli jesteście z taką osobą w relacji, no to cały czas ta osoba będzie próbowała kłamać, że nie, nic takiego się nie wydarzyło, prawda? Że nie, mnie tam nie było, tak? Ktoś będzie próbował też dawać wam nadzieję. I to nie będzie dobra nadzieja dla was. Tak? Czyli nadzieję na przykład na to, że ja kiedyś się tam rozwiodę. Tak? Rozumiecie? Albo e, nie no, co ty, ja już y, z tą osobą kontaktu nie mam. Taka nadzieja na to, że to się zakończyło, ale to będą takie e, działania podstępne, tak? Żeby was uspokoić i uśpić waszą czujność. Wy macie skupić się na szansach, które się pojawią w przyszłym tygodniu, zbierać informacje, dociekać prawdy, nie dać się wyprowadzić z równowagi, nie ujawniać tej osobie, że już coś wiecie, zbierać dowody. Jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, zawodowe, bądź, patrzcie, jak wyfrunęło, <laughs> fajnie, e, zawodowe, urzędowe bądź prywatne, to pojawią się szanse na rozwój zawodowy, rozwój osobisty, szanse na spełnienie waszych zamiarów. Czyli występ-, jeżeli wystąpi problem, to będzie spowodowany przez kogoś, kto też będzie próbował zahamować wam rozwój w pracy. Uwaga na ploteczki w pracy. Uwaga na tą jedną, jedyną osobę, która jest gumowym uchem. Ja mówię, kochani, już hasłami, bo... <laughs> No bo tak, bo mówię.
Ci, co mnie znają z prywatnych sesji terapeutycznych, czy też karcianych, że tak powiem, to wiedzą, że hasłami muszę mówić. Dobra, ta osoba będzie próbowała zachwiać waszą stabilizacją wewnętrzną, ale wy możecie liczyć na wsparcie innych osób, które pomogą wam powstać ponownie, które pomogą wam odzyskać tą stabilizację. Przy wsparciu tych osób nastąpią zmiany na lepsze i wy podejmiecie decyzję, dobrą decyzję dla siebie, w zgodzie ze sobą, tak? Ale musicie poprosić o wsparcie. Karta szczęścia i przeznaczenia. No i oczywiście te osoby będą próbowały przeszkodzić wam w tym szczęściu. Natomiast to karta szczęścia i przeznaczenia to też szanse na przyszłość, szanse na spełnienie waszych nadziei. Uważajcie, kogo będziecie słuchać w przyszłym tygodniu, <laughs> bo u tych z was, którzy macie dobre te relacje, a gdzieś jakieś problemy się pojawiły, to idzie dobre zakończenie, odnowienie miłości, singlaczusie, bąbelaczusie, dobra nowa znajomość, dobra relacja, romans, dobre zauroczenie, zakochanie. Przy tej karcie szczęścia to szansa na przyszłość. Ale ktoś będzie próbował wam namieszać. Natomiast jeżeli wy jesteście jeszcze w związkach czy w relacjach z takimi osobami, to wy macie zdecydować, podjąć decyzję o dobrym zakończeniu dla siebie. Czyli decyzję o tym, że wy zakończacie i idziecie ku szczęściu swojemu, tak? Rydwan. Nagrody, które rodzi ciężka praca. Skuteczne godzenie wielu ważnych spraw naraz. Determinacja i siła woli. Uznanie w społeczeństwie. Zobaczcie, jak te konie spokojnie, nie jak ten rydwan taki, wiecie, gdzie konie na oślep spłoszone są i wy macie właśnie nie pozwolić na to, żeby ktoś spłoszył wam te konie. Wiecie, kochani, no znowu hasłem, no nie? Bo wy będziecie odzyskiwać stabilizację i już będziecie panować nad swoim życiem w przyszłym tygodniu, a ktoś będzie próbował spłoszyć te konie, zachwiać tą stabilizacją i zachwiać tym bezpieczeństwem i odsunąć was od szczęścia. Ja wam oczywiście tego szczęścia, kochani, życzę. Dziękuję.